Hej, tutaj Zokiki.
Spec.
Dzisiaj pokażemy wam mój domek. Płyniemy łódką do przystani. Już widać go z daleka. Jest zbudowany głównie z drewna. Taki wiejski domek
Typowo wiejski domek.
z gospodarstwa. No, wchodzimy do środka. A tu psiurek przed wejściem pilnuje.
Ma imię?
Chihuahua.
<laughs> Oryginalnie.
Tu mój salon, jadalnia,
Dywan fioletowy.
kominek. Teraz pójdziemy na górę.
A co to jest?
No, kominek.
A gdzie o?
<laughs> Płonie.
Ktoś się bał pójść do piekieł Netheru.
No, tam nie chodzę. A się boję. No, tu pierwsze piętro. Kuchnia. O, tutaj szafa grająca, czy co to jest? Nie wiem. Kuchnia, lodówka, pusta. Piekarnik.
Bieda aż piszczy.
Nie uzupełniłam, nie byłam na zakupach.
O, co tutaj jest?
Pieczemy kaktusa na obiad. <laughs> Tu zlew.
Mogę myć nogi?
Nie.
Tu myję.
No nie. O, tu sypialnia, moje roślinki.
Łoże małżeńskie.
Nie, mieszkam sama.
Aha. Dobrze wiedzieć.
Możesz przenocować na podłodze. <laughs> Balkon. Widok na moje jeziorko.
A tam co tam daleko?
Wiatrak.
To będzie w kolejnych odcinkach.
No właśnie. Idziemy na...
Ciasto? Mogę kawałek?
Nie. To na deser.
No ale je. Aha. Na górę?
Wchodź na górę.
Szałasy z drabinkami?
Nie, to wejście na poddasze.
Aha.
No, tu mam magazyn. Wszystkie swoje gadżety chowam.
Narzędzie.
Są podpisane.
Gdzie masz skarby?
W skrzyni z napisem skarby.
Gdzie to było?
Jeszcze, jeszcze, o tutaj.
Wow. Właśnie od niedawna zauważyłem, że jest ten. Kawałki złota można rozbijać, tak?
To jest samorodek złota.
Ale można z tego złoto zrobić.
To jest ze złota, ze sztabki.
Czyli można ze sztabki robić, no tu mówię.
Mhm.
O, cegiełki ktoś wypala. Mogę zeskoczyć?
Mm. Możesz.
Przeżyję czy nie?
No raczej.
Au! Moje kości. Coś mi łupie w kręgosłupie.
Tu jest zboże.
Widzimy.
<laughs> Niedługo trzeba będzie ściąć.
Raz, dwa, trzy, cztery rządki.
Wow, umiesz liczyć.
Ty też.
A ja nie, nie wiedziałam, ile jest. To są arbuzy i dyniusy.
Arbużyska. Dyniusy i arbusy.
<laughs> To mm, jak kaktusy.
Kaktunisy. Można dotykać?
Nie, bo się pokujesz.
Ała!
O, o a tu trzcina cukrowa
Trzcina.
na książki.
To jest bambus.
No to bambus cukrowy.
<laughs>
<laughs> Jeszcze muszę wam pokazać moją piwnicę.
No. Mm, piwnicę.
No.
A.
Tu jest.
Tą ziemiankę.
<laughs>
No to jest ziemianka.
Tu tworzę sobie magiczne narzędzia.
Jedno masz na razie.
No, mam dwa.
Dobra, niech ci będzie.
Dobra, nie zaglądaj.
Nie pisało nie dotykać. Teraz zwierzątka.
Tak, idziesz w złą stronę.
Naokoło.
Tu mam swoją oborę.
A gdzie dach?
Nie ma, bez dachu. Możesz je rozmnożyć.
A gdzie zboże?
W skrzyni.
To
Możesz rozmnożyć yy, krowy.
krowy.
Pokażemy wam zakochane krówki.
Cip, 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 taś, taś, taś. Kochasz mnie? Ona mnie kocha.
O, kochacie. Swój do swego.
Ej, żadna nie chce wejść. Gdzie tu wejście jest? O, i druga kocha. Tylko nikt się nie...
Coś nie idą do siebie.
Polecieli, patrz, nie uży... Oj, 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 co oni tu robią?
Jest mała.
Będzie cenzor. Wytnie się.
Tam jeszcze yy, iść do kur.
A tu... Nie, tą krówkę i tą. Tylko nie patrz zokiki na to.
Dobra. Jest mała, aga, słodziutka.
Te małe, śmieszne głowy takie wielkie. Dobra, wszystkie ze mną łażą. Koniec.
Dzisiaj dzień dobroci.
Co, kury?
Kury mają kurnik.
Jajka niepozbierane, ale latają. Dzikusy. Na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z wami
Zokiki.
i Spec. I czekajcie już niebawem na odcinek trzeci. Możecie nas lajko-, lajkować, subskrybować, dawać fajne na YouTube. Pa, pa.
Pa.